Dzień dobry Państwu, nazywam się Dariusz Stawowy, jestem pełnomocnikiem wyborczym Komitetu P L dwa tysiące pięćdziesiąt Dolny Śląsk. Witam, witam Państwa bardzo serdecznie na tej prezentacji naszego komitetu. Dziękuję, że Państwo przybyli na prezentację. Witam także Panią poseł Aleksandrę Leo. I poproszę Panią poseł, żeby najpierw zabrała głos.
Dzień dobry Państwu, bardzo dziękuję za zaproszenie, bardzo się cieszę, że mogę być tu z Wami i przedstawić wspólnie kandydatów, kandydatów do Rady Miasta z Komitetu P L dwa tysiące pięćdziesiąt Dolny Śląsk. Jest to komitet, który jest gorąco rekomendowany i wspierany przez Polskę dwa tysiące pięćdziesiąt Szymona Hołowni. Jest z nami również nasz kandydat, kandydat trzeciej drogi do Sejmiku, pan Stanisław Jurcewicz, senator dwóch kadencji, przewodniczący Sejmiku Dolnego Śląska w latach dwa tysiące piątym do dwa tysiące szóstego. Powitajmy pana senatora, nasz, naszego kandydata do Sejmiku. No a teraz cóż, no chyba oddam tak naprawdę głos panu, panu radnemu, aby opowiedział państwu o tej drużynie, o tych osobach, które tutaj mamy, są dzisiaj z nami, o drużynie, którą gorąco rekomenduję i zachęcam do głosowania, ponieważ to są świetni, aktywni ludzie, którym chodzi, którym chodzi o coś więcej i działają na rzecz swoich lokalnych społeczności, ale tutaj już najlepiej będzie, jak państwo się zaprezentują sami. Także bardzo dziękuję.
Pomysł na stworzenie takiego komitetu zrodził się w mojej głowie w związku z akcjami, które przez wiele lat prowadziłem, w których uczestniczyłem. To jest dziesięć lat praktycznie akcji charytatywnych, akcji społecznych, w których uczestniczyłem, w których spotykałem wspaniałych ludzi, ludzi, którzy działali w swoim mieście, dla swojego miasta, którzy swój czas, swoje jakby zaangażowanie poświęcali w pełni dla mieszkańców i dla miasta. I zebrałem tą grupę, zgłaszając komitet wyborczy, wyborców. Są to ludzie społecznicy, ludzie działający bardzo mocno charytatywnie. To są ludzie, którzy działają też w fundacjach różnego rodzaju, fundacjach na rzecz dzieci, fundacjach na rzecz dzieci chorych, fundacjach czy, czy stowarzyszeniach dbających o środowisko. Jest z nami też kilku biznesmenów prowadzących od bardzo wielu lat działalność w Wałbrzychu.
jak dających z siebie tak samo tyle, ile mogą. I ten komitet ma iść z przesłaniem, aby tworzyć otwartość, aby tworzyć dialog i tworzyć szacunek w naszym mieście. I z tym będziemy szli do wyborów i o to będziemy dbali, jeżeli uda nam się później do Rady Miejskiej się dostać.
Komitet P L dwa tysiące pięćdziesiąt Dolny Śląsk to właśnie tę drużynę dzisiaj tu zaprezentowaliśmy. To jest drużyna, która wspiera Polska dwa tysiące pięćdziesiąt Szymona Hołowni. Gorąco rekomendujemy. To są społecznicy, to są wolontariusze, to są osoby działające na rzecz innych osób, bardzo aktywnie, bardzo mocno wspierające osoby słabsze. Mogę powiedzieć, że to są takie osoby, ta praca pro bono, ten cały wolontariat, który wykonują, to jest taki D N A naszego ruchu Polski dwa tysiące pięćdziesiąt i dlatego bardzo się cieszę, że, że taką drużynę w Wałbrzychu udało się nam stworzyć i gorąco rekomenduję i polecam wszystkie osoby, te całe trzydzieści osób z tej listy.
Jutro pokazujecie podobną drużynę w Świdnicy.
Jutro pokazujemy w Świdnicy, w Dzierżoniowie. Do Świdnicy zapraszamy na godzinę dwunastą, jeszcze Dzie-, Dzierżoniów, Ząbkowice. Dzisiaj był też z nami nasz kandydat trzeciej drogi, tym razem pan Stanisław Jurcewicz, senator, em, były przewodniczący Sejmiku, e, Dolnośląskiego. E, to jest nasz kandydat w Wałbrzychu do Sejmiku.
Czym ta kampania różni się od poprzednich kampanii? Czy zauważa pan jakieś różnice? Czy jest ona podobna do tego, co się działo we wszystkich tych kampaniach, w których przecież brał pan udział wielokrotnie?
Ja myślę, że podstawowa różnica jest taka, że kampanie samorządowe mają zupełnie moim zdaniem inny charakter. Kampanie parlamentarne są z reguły polityczne, odniesienie się do partii politycznych. Natomiast samorządowe, moim zdaniem, przez wiele lat patrząc, wyborcy patrzą na człowieka, patrzą na osobę, czy ją znają, skąd ją znają, jak ta osoba funkcjonuje w środowisku. Bardziej to jest wybór osobowy niż polityczny. Troszkę inaczej ma się sytuacja do sejmiku, do którego będę startował z listy trzeciej drogi, z pozycji numer dwa. Tutaj już moim zdaniem jest troszkę inaczej, aczkolwiek spotykam się z tym, że jednak ludzie, jeśli z nimi się rozmawia, pamiętają nazwisko, to też jest inna rozmowa. Chcą raczej widzieć człowieka, rozmawiać z nim, ale ta kampania Nie pozwoli chyba tak dokładnie porozmawiać z ludźmi w każdej miejscowości, ponieważ jest bardzo krótka. Do tego jeszcze są święta, które musimy spokojnie spędzić z naszymi rodzinami. No i ja osobiście bardzo się cieszę, bo wnusiu przyjeżdża i to jest zawsze piękny moment.
Pani Aldono, startuje Pani z okręgu między innymi, w którym położone jest nasze piękne Podzamcze. Czego na Podzamczu brakuje, czego nie ma, co chciałaby Pani zrobić?
Kocham Podzamcze, kocham Wałbrzych i dlatego wiem, co, co trzeba zmienić, co tam, co, czego tam brakuje. Dwa razy w roku impreza plenerowa, która mogłaby się nazywać Podzamcze Party, ale to najmniejszy problem, jak ona się będzie nazywać. Będziemy się na tej imprezie bawić, integrować, poznawać, budować takie lokalne więzi, które pozwolą nam współpracować ponad podziałami zupełnie w innych sprawach. Bo społeczeństwo obywatelskie to zaangażowanie, rozmowy i wzajemna współpraca. Dzięki takim imprezom odżyje lokalna mała przedsiębiorczość, gastronomię, lody, sklepiki, usługi i tego nam naprawdę potrzeba. Naprawdę na takiej imprezie nie musi być wielkich gwiazd. Możemy słuchać naszego lokalnego chóru, możemy oglądać dziewczyny z jogi, z pilatesu, dzieci, które mają wspaniałe talenty w dwóch szkołach na Podzamczu, panią z ulicy Fortecznej, która gra na kontrabasie, kogoś, kto śpiewa, obojętne. Drugim pomysłem jest stworzenie lokalnych targów dla działkowców, gdzie działkowcy sprzedawaliby swoje produkty, a takie osoby jak na przykład ja i wiele innych na Podzamczu, które nie mają swoich ogródków, kupowałyby ekologiczne produkty. Poza tym współpraca lokalnych przedsiębiorców, promocja zdrowia, to jest bardzo ważne. Dlaczego? Podzamcze jest y, dzielnicą ludzi starszych, seniorów. Ja na co dzień współpracuję z seniorami, wiele projektów dla nich robię, to wspaniała grupa, ale tą grupą my wszyscy powinniśmy się zaopiekować, ale też od tej grupy czerpać. Słuchajcie, współpraca ponad podziałami, energia e, i entuzjazm to też to, czego brakuje na Podzamczu, bo pięknie już jest.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Marek Głowacki, mam pięćdziesiąt osiem lat, kandyduję z Nowego Miasta, Rusinowej Kozic, ulica Świdnicka z osiedlem, Podgórze, Glinik oraz Gaj. Od kilkunastu lat zajmuję się problemami osób starszych. Pracowałem w hospicjum, w domach pomocy społecznej w Wałbrzychu i obserwuję, że ta opieka nad osobami starszymi no nie jest taka, jak powinna być.
Dlatego też, jeżeli zostanę wybrany, to w przyszłej Radzie Miejskiej chciałbym się zająć na poważnie stacjonarną opieką wytchnieniową, jak również zależy mi na tym, żeby w każdej dzielnicy Wałbrzycha powstały dzienne domy seniora. Jak na ten moment mamy tylko dwa takie domy, na, w dzielnicy Podgórze i na Podzamczu, natomiast w pozostałych dzielnicach Wałbrzycha ich nie ma. Dlatego też będę zabiegał o to, żeby w jak najkrótszym czasie osoby starsze miały możliwość spotykania się w tych dzielnicach pozostałych. Jednocześnie w przyszłej Radzie Miejskiej chciałbym postawić na rozwój sportu masowego. Sam jestem aktywny, zdobywam koronę gór polskich, biegam półmaratony, biegam maratony. Dlatego też chciałbym jakby rozruszać to nasze społeczeństwo wałbrzyskie, jeżeli chodzi o aktywność, aktywność fizyczną. Dziękuję bardzo.
Witam serdecznie, Paweł Siodłak. Jestem kandydatem z okręgu numer trzy, z pozycji numer trzy, czyli Biały Kamień, Sobięcin, Konradów oraz Śródmieście. Nie powiem tyle, co przedmówcy o tym, co planuję zrobić. Troszeczkę powiem więcej o sobie. Jestem funkcjonariuszem Straży Pożarnej tutaj w Wałbrzychu, w jednostce numer dwa na Białym, na Podzamczu. Jestem z wykształcenia chemikiem, także tutaj w straży mamy grupę chemiczną, pracuję w tej, w tej grupie chemicznej. Z zamiłowania jestem ekologiem, można powiedzieć, z tego względu, że jestem założycielem Stowarzyszenia Czysty Wałbrzych, gdzie od roku dwa tysiące dwudziestego sprzątamy okoliczne lasy i regiony. Do tej pory posprzątaliśmy ponad pięćdziesiąt cztery tony śmieci z okolic. Więcej o sobie przedstawię w swoich mediach społecznościowych. Zapraszam. Paweł Siodłak, okręg numer trzy, pozycja numer trzy.